In the strange light of the cold February moon, beneath the thick snow blanket, you will soon be in bloom. Although he has you in his cold embrace, his eyes a grip has started slowly break. In the stillness of this winter gloom, you will soon be in bloom. Will soon be in bloom.
Vögel legen Eier.
As you lie waiting for the dusk of the winter night to end.
No cześć, kochani. Słuchajcie, u nas w domu oficjalnie panuje męska grypa. Jedna sztuka dorosła i jedna sztuka czteroletnia. Mąż nie poszedł do pracy, dziecko nie poszło do przedszkola, także jesteśmy wszyscy razem w domu i ja oczywiście zaczynam dzień w kuchni, bo wiadomo, jak męska grypa, to zupa musi być. Rosół już był tyle razy, że wszyscy mamy go dość, także dzisiaj robię coś innego. Robię taką porządną, aromatyczną zupę z czosnkiem, z suszonymi pomidorami, z gnocchi, z szarpanym kurczakiem. Brzmi to pysznie i jest naprawdę przepyszna. Ta zupina z pewnością rozgrzeje chłopów podczas choroby.
Proporcje zostawię Wam w opisie. I teraz piersi kurczaka solimy i przyprawiamy pieprzem, papryką, oregano i bazylią. W garnku rozgrzewamy oliwę i smażymy piersi z kurczaka tak cztery minuty z każdej strony. Wyciągamy teraz kurczaka i w tym samym garnku podsmażamy szalotkę, tak z dwie minutki. Dodajemy jeszcze posiekany czosnek i smażymy jeszcze przez około trzydzieści sekund. Teraz dodajemy pokrojone suszone pomidory, wsypujemy oregano i chili i dodajemy teraz albo drożdże nieaktywne, albo po prostu parmezan i mieszamy to tak z minutę razem. Wlewamy teraz bulion drobiowy I dodajemy mleko kokosowe. Mieszamy zupę i doprowadzamy do wrzenia. I do zupy wrzucamy teraz gnocchi i gotujemy, aż będą miękkie. Naszego kurczaka szarpiemy widelcem i dodajemy go wreszcie do zupy i gotujemy to jeszcze przez trzy minuty. Na koniec dodajemy jeszcze świeży szpinak i gotujemy to jeszcze przez minutę. Doprawiamy sobie solą, pieprzem. Ścieramy teraz parmezan. Dodajemy sok z cytryny i danie gotowe.
Jemi.
Oh,
Guck mal, er riecht das Essen.
Yum, yum. Yum, yum. Wir haben schon was essen.
No cześć kochani, witam się z Wami tydzień później. Minęło tydzień od tego pierwszego nagrania i tam jeszcze tak cwaniakowałam, ha ha, hi, hi, męska grypa i powiem Wam, że dwa dni później tak mnie rozłożyła choroba. Tak chora naprawdę już dawno nie byłam. Niesamowite bóle mięśni, łupanie w kościach, jakieś rany w buzi, gorączka, no po prostu horror jakiś. Także tutaj mieliśmy domowy szpital, cała trójka była chora. Teraz synek już poszedł do przedszkola i słuchajcie, ja już czuję się lepiej, a mój mąż znowu jest chory. To jest w ogóle jakiś bardzo dziwny wirus, który tak przychodził do nas falami. Było lepiej, gorzej, lepiej, gorzej i Markusowi było już lepiej i troszczył się o mnie. <laughs> Bardzo, bardzo się spisał chłopinek, byłam chora. I wyobraźcie sobie, że wczoraj znowu dostał gorączki. Znowu jest bardzo chory, także naprawdę będę przeszczęśliwa, jak to już się skończy, jak ta choroba tutaj z naszego domu się wreszcie wyniesie. Także troszczymy się, słuchajcie, o siebie na zmianę. W ogóle pisałyście mi, że wy też jesteście chore. Bardzo dużo osób teraz choruje. Gdzie nie słyszę, to wszyscy naprawdę kaszlą, leżą z gorączką. Taki czas. Także kurczę, ta zima no mogłaby się już kończyć powoli, co?
Although he has you in his cold embrace, his eyes a grip I started slowly break. In the stillness of this winter gloom, you will soon be in bloom.
Wiecie co, nie ma tego złego, bo powiem Wam, że tak odpoczęłam <laughs> podczas tej choroby, naprawdę. Nie pamiętam, kiedy ja ostatnio sobie tak w tygodniu leżałam w łóżku, oglądałam telewizję. Jeszcze synek dał naprawdę nam odpocząć w chorobie, bo sam był osłabiony. Także przez cały dzień się tuliliśmy, oglądaliśmy bajki. Także no powiem Wam, że najgorzej nie było. Nawet O, zobaczcie, nawet na to się czas znalazł. W ogóle zobaczcie, jaka to jest kolorowanka, ile tutaj jest pracy. A powiem Wam, że kolorowanie tak mnie zrelaksowało, że chyba chcę więcej. Będę kolorowała wieczorami, słuchała podcastów. Taki mam plan.
Will soon be in bloom. As you lie waiting for the dusk of the wind,
Kochani, sprzedam Wam teraz przepis na bardzo proste, bardzo szybkie ciasto, które jest przepyszne. I w ogóle dajcie mi znać w komentarzach, czy lubicie, jak Wam omawiam te przepisy tutaj na filmie, czy po prostu wrzucić przybitki i przepis w opis, bo może Was nudzi takie omawianie. Dajcie mi koniecznie znać, bo się nad tym zastanawiałam. Do miski wrzucamy masło, cukier i cukier z wanilią i miksujemy to tak przez dwie trzy minuty. Teraz dodajemy stopniowo jajka. Ja Wam wszystkie składniki wypiszę jeszcze pod filmem. Teraz dodajemy do miski jogurt i mieszamy. I teraz czas na suche składniki. Tutaj mam mąkę i proszek do pieczenia.
Running barefoot to a creek.
Na koniec dodajemy owoce, najlepiej jędrne, żeby nam się tutaj nie porozwalały. Bardzo delikatnie to mieszamy.
Abandoned, we had to hide it from the fishermen. Two French braids make believing. Like my
Te maliny niestety trochę mi się rozwaliły, ale nieważne. Posypujemy jeszcze cukrem na koniec i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach termoobieg, tak trzydzieści pięć minut, może czterdzieści minut.
friends forever.
Ok, ciacho upieczone zostawimy teraz tutaj do ostygnięcia, ale powiem Wam, że nie mogę się już doczekać, aż spróbuję, bo tak tutaj teraz pięknie pachnie w kuchni.
Both of us eight years old. Clawfoot tub ran lonely cold. In the middle of the night, we found bats in the loft with our flashlights.
Kochane moje, jakiś czas temu wspomniałam Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak poprawiła się objętość i też kondycja moich włosów w ciągu roku. Ja Wam w ogóle pokażę zdjęcia. Rok temu i teraz. To pierwsze zdjęcie wysłałam mojej mamie właśnie rok temu z podpisem wyglądam jak kurczak. Chodziło mi, że wyglądam jak oskubany kurczak. No jak możecie zobaczyć na zdjęciach, kondycja się naprawdę bardzo poprawiła, kondycja i objętość. Dostaję od Was cały czas komentarze, żebym opowiedziała właśnie o włosach i miałam nagrać osobny film, ale tak się teraz zastanowiłam, że w sumie nie mam aż tyle materiału, żeby wypełnić cały film, także tutaj wzmianka o tym we vlogu chyba będzie lepszym pomysłem. Także od początku. Mm.
Słuchajcie, zauważyłam um, wypadanie włosów właśnie przy czesaniu, przy myciu. Zauważyłam, że wypada ich więcej. Może nie wypadały garściami, jak to się mówi, ale było tego zdecydowanie zbyt dużo. Plus zauważyłam przerzadzenie tutaj na czubku głowy, które jest właśnie charakterystyczne dla wypadania androgenowego. No i co? Udałam się oczywiście do trychologa i to jest właśnie pierwszy punkt, który Wam polecam. Jeżeli zauważycie jakiekolwiek problemy z Waszą skórą głowy, polecam bardzo mocno trychologa. Trycholog plus badania, badania krwi, niedobór witaminy D, żelazo, ferytyna. To są dwie kwestie, które na samym początku powinnyście ogarnąć. Jeżeli chodzi o wypadanie androgenowe, to ja tutaj pragnę Was wyczulić na to, żebyście obserwowały po prostu Waszą skórę głowy, Wasze włosy. Jeżeli zauważycie przerzadzenie tutaj, to naprawdę polecam, tak jak już wcześniej wspomniałam, udanie się do trychologa, ponieważ wypadanie androgenowe nie wygląda tak, że włosy nam lecą garściami. Często tego nie widzimy, po prostu to zaczyna się od takiego drobnego przerzadzenia właśnie tutaj na górze. Taki widoczny problem z wypadaniem włosów totalnie minął po wizycie u trychologa, natomiast wypadanie androgenowe mam pod kontrolą. Tego nie da się w stu procentach wyleczyć, ale można kontrolować przez długie, długie lata do starości. Jak wiadomo, minoxidil, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, bo ciągle zapominam, minoxidil przy wypadaniu androgenowym jest koniecznością. Ja tutaj w ogóle mam taką specjalną mieszankę właśnie em, przepisaną przez trychologa. Muszę tego używać codziennie wieczorem na skórę głowy, prawdopodobnie do końca życia, tak powiedział lekarz. Lek ten działa cuda, ale działa tak długo, jak go używamy. Jeżeli odstawimy, to problem zazwyczaj wraca. Wiem, że można kupić go bez recepty, natomiast nie polecam tego. Najlepiej właśnie skonsultować to z lekarzem, on Wam powie, jakiej dawki potrzebujecie, też będzie kontrolował Wasze leczenie, może trzeba będzie w międzyczasie zmienić dawkę, także nie robiłabym tego na własną rękę. Oprócz preparatu na skórę głowy lekarz przepisał mi jeszcze takie suplementy. Na początku lekarz zalecił mi przyjmowanie trzech tabletek dziennie, a teraz przyjmuję już tylko jedną. Oprócz tego przyjmuję też jeszcze witaminę D plus K, tutaj mam taką w kroplach i staram się codziennie pić kolagen, czasami zapominam, wiadomo. Jeżeli chodzi o picie kolagenu, to tutaj są zdania bardzo podzielone. Za każdym razem, jak pokazuję Wam ten suplement, to dostaję komentarze, żebym zobaczyła sobie tam jakiś filmik lekarza, który mówi, że suplementacja kolagenu nie ma sensu. Um, ale wiecie co? Ten kolagen, który był kiedyś na rynku, a ten, który jest teraz, to są dwie zupełnie inne rzeczy. Kolagenów jest mnóstwo, także trzeba wybrać ten, który ma naprawdę dobry skład. I ja Wam tylko powiem z doświadczenia i swojego, i znajomych, że naprawdę nie znam osoby, która by regularnie przyjmowała kolagen i nie widziała efektów.
Czy to jeżeli chodzi o skórę, czy to właśnie o włosy. Także polecam spróbować i po prostu wyrobić sobie opinię. Dodatkowo piję zieloną miętę już od dawna, w ogóle bardzo lubię też smakowo tą herbatę. I zielona mięta jest bardzo dobra dla kobiet, ponieważ wspiera naszą gospodarkę hormonalną. Kolejną rzeczą, którą wprowadziłam do swojej rutyny, wcześniej tego nie robiłam, jest masaż głowy. Ja tutaj mam takie urządzenie. W sumie nie wiem, czy to jest polecane, czy nie. Ja to bardzo lubię. Kupiłam to na Amazonie kiedyś. To ma jeszcze czerwone światło, które też dodatkowo stymuluje wzrost włosa i ja bardzo lubię sobie tę tak skórę głowy wymasować. To jest bardzo relaksujące. Oczywiście nie trzeba tego mieć, można sobie wykonywać masaż dłońmi. Wtedy pobudzamy tę naszą skórę głowy i tym samym wzrost włosa, także naprawdę warto codzienne masaże wprowadzić do swojej rutyny. Ja Wam to bardzo polecam. Pokażę Wam też, jakich produktów ja używam do pielęgnacji, jakie się u mnie sprawdziły, ale tutaj wiecie, dla każdego będzie dobre co innego, także tutaj zwracajcie uwagę na potrzeby Waszej skóry głowy, Waszych włosów, a niekoniecznie inspirujcie się tym, co ja pokazuję. Na pewno polecam Wam zrobić od czasu do czasu peeling skóry głowy. Ja mam tutaj taki od Veoli Botanica. Ym, Zapominam o tym, tak robię średnio raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, ale jest to naprawdę bardzo ważne, żeby od czasu do czasu tak porządnie oczyścić właśnie tą skórę głowy, żeby ona mogła dobrze oddychać. Jeżeli chodzi o szampony, to od lat sprawdzają się u mnie te Plantur einundzwanzig. Ja mówię po niemiecku, ale one są w Polsce, prawda? W polskich Rossmannach. Bardzo je lubię. Włosy ładnie po tych szamponach wyglądają i zawsze miałam wrażenie, że one wspierają dobrze wzrost włosa. Tutaj mam serum na noc od Kerastase. Ja tego używam od świąt, także niedawno, ale już stało się to serum moim ulubieńcem. Na początku nie przypadło mi do gustu, miałam wrażenie, że nic nie robi, ale potestowałam kilka razy i naprawdę świetnie się teraz u mnie sprawdza. Jedna moja widzka poleciła mi, żebym ja to serum sobie rozgrzała w dłoniach i potem wmasowała we włosy i wydaje mi się, że to był właśnie dobry tip. To jest takie mocno odżywcze serum właśnie całonocne, jak się budzicie rano, to włosy są wypielęgnowane, takie nawilżone, także bardzo Wam polecam, szczególnie właśnie do włosów blond, które bardzo szybko się przesuszają. I tutaj mam jeszcze jedno ulubione duo, to są produkty Kerastase, które dodają włosom blasku. Włos tutaj się gdzieś zawieruszył, wybaczcie. Tutaj jest taka ekspresowa maska, włosy są po niej mięciutkie, błyszczące i ten olejek. To jest mój ulubiony produkt. Dwie kropelki tutaj wystarczą i ten olejek też warto sobie właśnie rozgrzać w dłoniach, nałożyć na końcówki. Włosy są pachnące, błyszczące, mięciutkie, super. Ostatnio kupiłam go w ogóle też mojej przyjaciółce, bo stwierdziłam, że musi wypróbować. I tą maskę też uwielbiam. Nie wiem, jak się wymawia tą markę, Gisou, Gisou. To jest ta miodowa, wiralowa maska z ceramidami. Włosy po niej były tak mięciutkie, takie przyjemne w dotyku, bardzo lubię. I tak może raz w miesiącu, jak mi się przypomni, to olejuję włosy i do tego używam tego olejku. Chciałam go Wam koniecznie pokazać, ponieważ to jest świetny olejek dla blondynek, a wiem, że blondynki zawsze mają problem z znalezieniem oleju, który nie będzie żółcił tych włosów. I to jest napisane właśnie, że to jest Um, Bezbarwna mieszanka olejów do włosów średnio porowatych, ym, edycja blond. I na koniec jeszcze takie małe tipy, rzeczy, które zmieniłam. Słuchajcie, zainstalowałam sobie filtr pod prysznicem, także to też na sto procent wpływa na kondycję włosów. Przestałam chodzić z wilgotnymi włosami spać. To był niestety ogromny błąd. Teraz totalnie na to uważam. Nie zdarzyło mi się w ciągu roku pójść z wilgotnymi włosami spać. Słuchajcie, wilgotne włosy, mokre, wilgotne włosy są dużo bardziej podatne na zniszczenia. I słuchajcie, położenie się z mokrą głową do łóżka to jest najgorsze, co możemy włosom zafundować. Z tego samego względu zaczęłam włosy po każdym myciu suszyć. Ja zawsze moje włosy zostawiałam do naturalnego wyschnięcia, bo tak się kiedyś mówiło, że włosy muszą wyschnąć naturalnie, wtedy się nie niszczą od ciepła suszarki i tak dalej. A właśnie te włosy, jak są mokre i nam się tutaj ocierają, to bardzo się niszczą, dlatego uważam na to. Wiadomo, najlepiej jest użyć chłodnego nawiewu. Ja się przyznam, że rzadko to robię, zazwyczaj używam ciepłego, bo jakbym miała suszyć te włosy tym chłodnym nawiewem przez godzinę, to bym nerwicę <laughs> dostała. Jestem bardzo niecierpliwa, także średnio się to u mnie sprawdza, ale ogólnie polecam. I kochani, co? To chyba wszystko z mojej strony w tym temacie. Mam nadzieję, że mogłam Wam troszeczkę pomóc. Jeżeli macie jakieś tipy odnośnie włosów, to oczywiście piszcie w komentarzach. Wiem, że na pewno zainteresuje to mnóstwo kobiet, mnie również, także czekam. A w ogóle dziewczyny, wiecie co, jaka jestem zła. Ym, tutaj mam moją toaletkę z perfumami i ona stoi oczywiście przy grzejniku, co jest totalną głupotą, ponieważ perfumy szybko się psują przy grzejniku, no i popsuły się. Popsuły się, szczególnie Chanel. E, Chance Eau Tendre, niektórzy mówią tendre, różnie się to wymawia, ale tendre chyba jest poprawnie po e, francusku. Kolor się zmienił. Kiedyś były różowe, a teraz są praktycznie przeźroczyste. No i niestety zapach się zmienił. Mhm. A to jest, no zobaczcie, prawie cała butelka, także będę musiała coś wymyślić z tymi perfumami, gdzie je postawić. Nie mam pojęcia. Mogę je schować do szafy, ale ja chcę je <laughs> widzieć, chcę, żeby cieszyło moje oko. Także no, średni to był pomysł z tym grzejnikiem. Inne póki co się nie popsuły, ale jestem, słuchajcie, zniesmaczona po prostu. A jak już jestem przy zapachach, to nie pokazywałam Wam mojego najnowszego jeszcze. Ym, fokusuję się teraz. Jest to zapach o nazwie Valaya i to jest, słuchajcie, zapach czystości. Jeżeli lubicie świeże perfumy, to myślę, że ten zapach spodoba się większości kobiet. Teraz nie mam tutaj nut zapachowych, ale jeszcze zrobię um, kiedyś filmik o moich ulubieńcach. Teraz tylko tak na szybko chciałam Wam powiedzieć, że to jest idealny świeżak.
In the middle of the night, we found bats in the loft with our flashlights. We were together, that made it alright. Like my own sister, our souls together.
Hier, das was hier in der Küche war.
Ui,
Da, da Mücke ist hier im Wohnzimmer
I won't forget.
das ist eine Motte, glaube ich.
jetzt.
Like my own sister.
Our souls meet together. Heated places I won't forget. Friends forever. Nobody's road is the same. Both of us went our own way. Our hearts have never changed. 'Cause we got our cabin days.